Język angielski, wyrażanie propozycji i wysuwanie sugestii z użyciem shall. Lekcja czterdziesta. Czasownik modalny shall stosujemy, gdy chcemy wysunąć sugestię lub wyrazić propozycję. Podobnie jak inne czasowniki modalne, po shall występuje bezokolicznik. Przykłady powtarzaj za mną. Shall I open the door? Shall I open the door? Czy mogę otworzyć drzwi? Shall I close the window? Shall I close the window? Czy mogę zamknąć okno? Shall I take your luggage? Shall I take your luggage? Czy mogę wziąć twój bagaż? Shall I sit here? Shall I sit here? Czy mam tu usiąść? Odpowiedzią na tę sugestię będzie yes, please. Yes, please. Tak, proszę. Albo no, thank you. No, thank you. Nie, dziękuję. Popatrz na przykład sugestii z użyciem here i there, które wskazują miejsce. W pytaniu here, w odpowiedzi there. Przykład. Shall I put the television here? Shall I put the television here? Czy mam postawić tu telewizor? Odpowiedź. Yes, there.
Yes, there. Tak, tam. Przy odpowiedzi przeczącej no, not there. No, not there. Nie, nie tam. Jeśli chcesz wysunąć sugestię, w której czynność będzie wykonywana wraz z drugą osobą, zastosuj shall we. Shall we. Przykłady? Powtarzaj za mną. Shall we stay in tonight? Shall we stay in tonight? Może zostaniemy dziś w domu? Shall we watch television? Shall we watch television? Może obejrzymy telewizję? Shall we go to the cinema? Shall we go to the cinema? Może pójdziemy do kina? That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.